Dzień dobry kochani, witam Was serdecznie. Dzisiaj kolejny dzień z wykrywaczem metali. Tam jak widzicie idę na łąki pochodzić. Dzisiaj niedziela. Pogoda w kratkę, już padało, ale teraz jest jakieś okienko pogodowe, to mogę tam trochę podejść. Może będę miał szczęście, coś ciekawego wykopię, znajdę. Adrenalina jest. Zobaczcie, jak tam jest fajnie. Zapraszam Was na filmik, na mój kanał. Zachęcam do subskrybowania mojego kanału. Pozdrawiam Was serdecznie. I zaraz tutaj koło pszenicy, tu jest zboże, widzicie? I pierwszy, co jest? Pierwszy sygnał tam miałem. Tu jest. Ale ja już to widzę, ten metal, żelazo, czy co to tam jest, nie wiem jeszcze dokładnie. Aha. Złom. Oj, kurde, wypadło. No. Od jakiejś maszyny kawałek żelastwa odpadł. Tak to wygląda. Dobra. Idziemy dalej. Kolejny sygnał zaraz na samym początku miedzy. No, tu też jakaś część pewnie z maszyny rolniczej. No tak, tu pewnie śruba była. Tutaj był dłuższy ta sprężyna i to może było do, nie wiem, do wyrównania, do czegokolwiek tam. Dobra, szukam dalej. Tutaj mam dość mocny sygnał, ale głęboko. Kurde. Co to jest? Jakieś żelastwo tam jest. O! Wyciągam. Co to? O. Zobaczcie, jakie haczysko to jest. Od maszyny się oderwało.
A już miałem nadzieję, że coś konkretnego. No dobra. Idziemy dalej. Tutaj miałem potężny sygnał. Tak, środek miedzy to jest. Jaki no, co to jest? Klucz, słuchajcie, patrzcie się. Klucz francuski. No chyba. Taki klucz. No. Super. Dobra. Kolejny sygnał. O kurde. Jaka śruba. Ale śrubsko ułamane tutaj jest. Pewnie to odpadło od jakiejś maszyny. No na 100% się łamało, spadło. No. Okej. Dobra. Kolejny sygnał. Jestem teraz troszkę dalej w starym stawie. Teraz tu jest łąka. Ech, kurde. Pierdziel. Nie wiem, co to. No jest tu kawał żelastwa, ale co to jest? Dobra, jak się dokopię, to włączę kamerkę. Dobra. Już to próbowałem wyjąć. Nie wiem jeszcze co prawda, co to jest. O kurde. Co to może być? Moździerz, ten, no, dokładnie. Tak. Tak, tak, tak. Tak, tu są lotki. No. Dokładnie.
No tak. No to ładne znalezisko. Tu jest lotka, a tu są pordzewiałe. O, tu jest nawet ten, kurde. Tutaj, jak widzicie, ten las, to wszystko tutaj dookoła. Podczas II wojny światowej przechodził front. Tam za mną tak samo. Także nie ma się co dziwić, że tutaj są właśnie takie niewybuchy. Jeszcze można znaleźć niewypały. Tak jak ja teraz znalazłem właśnie od moździerza kawał. Dobra. Tu mam potężny sygnał i dokopałem się, już widzę rurę jakąś. Nie wiem, co to jest. Niestety. Kuźwa, już myślałem, że jakiś pistolet, karabin. Ja pierdziule. Normalnie jaka adrenalina, słuchajcie, głowie się nie mieści. A tu się okazało, że wiecie, co to jest? To jest taki pal. Wbijano go do ziemi i pewnie tu wiązano kuźwa krowy, czy co tam, kozy, nie wiem. No jedynie to. Tak się cieszyłem. Potężny, to prawda. No ale to tylko złom. No dobra. Kopiemy dalej. Kolejny dołek, kolejny sygnał. Kurwa, co to jest? Jakaś część. Pewnie. No ja wiem, co jest, jak się zapinało na przykład, tak mi się wydaje, przyczepę do traktora, to się potem wkładało pyk, a tu był łańcuszek. Zabezpieczenie, żeby nie wypadło. Na to mi to wygląda, na taki bolec. No być może się mylę, nie wiem. No, ale cokolwiek jest. No dobra.
Szukamy dalej. Kończę na dzisiaj takie króciutkie podsumowanie. Oczywiście wszystkiego żelazwa nie nosiłem ze sobą, zostawiłem to pod krzaczorem. Będę musiał się tu wrócić z jakimś pojemnikiem, bo tak bym tego nie dał rady przenieść. No ale tutaj widzicie, lotka od moździerza jest bezpieczna, także to jest złom. No i ten klucz francuski i ten potężny hak czy pal, jakaś śruba też. No na filmiku zobaczycie, tam jest więcej rzeczy wykopanych, ale zostawiałem jej koło miedzy. Później będę musiał tutaj podjechać i pozbierać to. Pozdrawiam Was serdecznie i zapraszam na kolejny filmik.